Państwo, ci, którzy nas słuchają, jeszcze słuchają, są z nami, niektórzy wiem, widziałem, obserwowałem, byli z nami no prawie cały czas. Więc słyszeliście różne historie, słyszeliście historie różnych ludzi, różnych osób. I gdybyście znali ich, tak jak na przykład ja ich znam, to byście wiedzieli, że to są osoby, które i niektórzy są dyrektorami, niektórzy się uczą jeszcze, niektórzy są nauczycielami i tak dalej. To są bardzo różne osoby, ale jedno ich łączy. Łączy ich to, że w pewnym momencie ich życia coś się wydarzyło. Spotkali się z Bogiem. Nie w mistyczny, jakiś dziwny, mistyczny sposób, ale postanowili podążać za Nim, być posłuszni Jego Słowu, być posłuszni temu, co mówi Jego Słowo, co mówi Biblia. I spotkali się z Nim naprawdę. I coś się zmieniło. I to można było stwierdzić. Każdy z nich mógł wam powiedzieć, zaświadczyć, że coś istotnego się stało, że to było tak, jakby wcześniej było coś czarne, teraz jest białe, jakby wcześniej był strach, teraz jest wolność. Wcześniej był brak pewności zbawienia, a teraz jest pewność zbawienia. I o tym mówimy. Mówimy o czymś największym tak naprawdę. Po co my tutaj jesteśmy? Po co my to nagłaśniamy? Po co jesteśmy tutaj z wami? Dlaczego to robimy tak publicznie? Ktoś mógł powiedzieć, dlaczego nie do kościoła, dlaczego nie w czterech ścianach, dlaczego my tam tego nie mówimy? Dlatego, że to jest bardzo istotna informacja i każdy potrzebuje usłyszeć, czy na ulicy, czy w kościele, czy gdziekolwiek. Musi o tym usłyszeć. To jest zbyt ważna rzecz, żeby ludziom było to odebrane. Mianowicie to, jak można spotkać Boga, żyjąc tu, na tej ziemi, bo można Go spotkać i można być pewnym swego zbawienia, wiecznego zbawienia. Można. To jest możliwe. Jezus powiedział, kto we mnie uwierzy, choćby umarł, fizycznie umarł, żyć będzie. I powiedział tak, jeśli ktoś we mnie wierzy, żyć będzie na wieki. I miał na myśli życie z Bogiem. Apostoł Jan powiedział do tych, którzy wierzyli w Jezusa Chrystusa, z całego swego serca wierzyli, powiedział, to wam mówię, żebyście wiedzieli, że macie życie wieczne. To jest możliwe. To jest możliwe. Jak przychodzi się do Boga? Biblia mówi, jest jasna co do tego, że każdy, kto do Boga przychodzi, musi uwierzyć, że On istnieje. Jeśli nie wierzysz i nie chcesz, to wierzyć trudno. To jest twój problem. Ale każdy, kto do Boga przychodzi, musi uwierzyć, że On jest i że nagradza tych, którzy Go szukają. Jeśli zechcesz Go szukać, to jest tylko dla tych, którzy zechcą Go szukać, dla wszystkich, ale nie wszyscy chcą. Ale ci, którzy zechcą, znajdą Go. Ci, którzy zawołają w swoim sercu: Boże, Jezu, uratuj mnie, zbaw mnie, daj mi życie, zmień moje życie. Ci, którzy zechcą, Poznają Jego miłość. Ci, którzy zechcą, zawołają do Niego, bo to jest sposób na szukanie i znalezienie Boga. Serdeczne, z całej swojej siły wewnętrznej wołanie do Niego. I wtedy Duch Święty przychodzi, Bóg odpowiada. I tak zaczyna się zmiana. I tak zaczyna się nowe życie. Nowe życie z Chrystusem. To się stało w życiu wszystkich tych ludzi, którzy tutaj mówili. To się stało w życiu tych, którzy śpiewali. To się stało w naszym życiu. I chcemy, żeby stało się w życiu każdego. Jak apostoł Paweł powiedział, kiedy więz był związany, w więzach stał przed królem, ówczesnym królem Agryppą, mówi tak: królu, chciałbym, żebyś był taki sam, z wyjątkiem tych więzów. Chciałbym, żeby coś takiego jak mi przydarzyło się i tobie. I my również mówimy, chcemy, żeby to, co nam się przydarzyło, przydarzyło się i wam. I to jest możliwe. To jest możliwe dziś. To jest możliwe teraz. To jest możliwe nawet w tej chwili. Ale nawet jeśli nie teraz, to ja mam świadomość, że słowo zostaje zasiane. Że ta myśl zostaje zasiana. I wiem też, że kiedy nadejdzie moment, kiedy naprawdę zaczniesz wołać do Boga, naprawdę zaczniesz szczerze Go wzywać, to On ci odpowie. I wtedy, kiedy nadejdzie taki moment, pamiętaj o tym, Biblia mówi w liście do Rzymian, ten sam apostoł Paweł, którego wcześniej wspomniałem, powiedział tak, że jeżeli ktoś uwierzy w swoim sercu, że Bóg wzbudził Jezusa z martwych, a ustami swoimi wyzna, że Jezus jest Panem, Jego Panem, nie jakimś tam, ale Jego Panem, że podda swoje życie Bogu, Biblia mówi, zbawiony będzie. Zbawiony będzie. I chcę, żeby to zostało z każdym z nas. Jeśli ktoś z nas słuchających do tej pory chciałby jeszcze przez ten moment, przez tę chwilę, bo my już kończymy, ale jeszcze przez moment będziemy tutaj. Podejdźcie do nas, jeśli chcecie się modlić. O to właśnie, o czym powiedziałem przed chwilą. Jeśli chcielibyście spotkać się z Bogiem, właśnie tu, a dlaczego nie pod kolumną Zygmunta, dlaczego nie w takim otoczeniu, dlaczego nie? To wszędzie jest możliwe. To jest możliwe, jak słyszeliśmy, nie wiem, jak ktoś spał, gdzieś pod kołdrą był, ktoś był wśród innych ludzi, sam, to wszędzie jest możliwe, bo Bóg jest wszędzie, obecny przez Ducha Świętego. Ale możesz go, ale tylko wtedy, kiedy go zawołasz, kiedy wezwiesz go serdecznie, z całej swojej siły, wtedy Bóg odpowiada. I do takich szczerych ludzi, którzy szukają Boga, my tutaj przychodzimy. Do nich właśnie. Wszystkim głosimy, wszystkim mówimy. Ale ci, którzy będą Go bardzo szukać, znajdą Go. I mamy tego świadomość. Moi drodzy, dziękujemy wam za to, że słuchaliście nas aż dotąd, za waszą cierpliwość, za to, że byliście z nami, wokół nas. Ale tak naprawdę to nie chodzi o nas. To chodzi o was, to chodzi o Boga. I to chodzi o życie wieczne. O życie wieczne, moi drodzy przyjaciele. Więc podejmijcie tę decyzję. Jeszcze jesteśmy przez jakiś czas tu na tym miejscu. Ale dziś już kończymy. Dziś już kończymy. Do zobaczenia. Będziemy tutaj za 3 tygodnie w tym miejscu. Jeśli będziecie pamiętać.
Ale tak czy inaczej, nie musicie czekać na nas. Możecie po prostu podjąć tę decyzję sami. Sami, to jest między wami i Bogiem.